Siema, ja jestem Kadoenz i witam was w kolejnym odcinku z Sonic trzy and Knuckles, a inaczej Sonic Origins. W dzisiejszym odcinku zakończymy historię Sonic trzy and Knuckles, więc jeśli film wam się spodoba, to pamiętajcie o łapce w górze i subie, bo lecimy do czterystu subów. A jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków, to zapraszam was do nadrobienia, bo jest co nadrabiać i bez przedłużania zapraszam was do oglądania.
Dobra, i w Death Egg Zone jesteśmy, lecimy dalej. Najprawdopodobniej wrzucę ten Sky Sanctuary do finalnego odcinka. Huh. Seriously? Ile razy ja ginę? <laughs> Dobra, to se poszło w górę. Wróci to? Dobra, i tu. Jestem na miejscu. Wow. Mogę? Dziękuję. Dobra. Wow. Wow, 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 wow. <laughs> Halo, gdzie ja? Tak. Myślałem, że zastanawiałem się, czy będę tak błądził jak debil. A su... O. No. Dobra, to teraz w dół leci. O. Nieśmiertałka.
X D to nawet nie musiałem nic tu robić zbytnio. Se uderzaj. Ale to jest kuźwa powolne. No, checkpoint. Oho. Czekaj. Tego segmentu. Oho. Ten segment jest ciekawy. Aha, to muszę te trafić. Dobra, to muszę tu i w te czerwone, w żółte trafić. O, i co mi to, to da? Na razie to ja trafiam cały czas. O, dobra. I mam na razie e, dziewięćdziesiąt siedem e, końców. Już setka. Zaraz będę ich miał mniej. Ale sobie odpalę chyba nie, nieśmiertałkę. Hypersonica w tym bossie. Ja już chyba domyślam się, co to będzie za boss. Tak właśnie myślałem. Hehehe. O kurwa, to jeszcze żyje. <laughs> Ja nic nie muszę robić. Jej! <laughs> Ale wir. Wow. E, cyk. Ło, do góry nogami. Grawitacja. Nie. Daj mi to. Ja chcę tam wejść. No, teraz mogę iść.
To już wiadomo. Ciekawe to, że sam bo... sam ten... Yy, kuźwa, sterowanie jest takie same, nie? Nie chciałem tędy. Wow. Czekaj, gdzie ty to strzela? Aha. No. Działaj. Dajcie mi z powrotem na... O, dziękuję. Właśnie tego potrzebowałem. Z powrotem na... Na... No. Z powrotem... Dobra, tej zginął, ja żyję. <laughs> Nie no. Eee, ta cholerna zabawa z grawitacją. A! A cholera, ja tak... Ej, ja mam zero pierścieni. Yo. Teraz już nie. Ja se pobiegnę. Na szczęście mam Tailsa. Dobra. Eee. O, dobrze, że tego przeskoczyć nie można. Jezu, ile tych do góry nogami będzie. Oh. O, dziękuję. Ach, dobra. Znowu? O.
O. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Tam to już nie, nie dosięgnie. Jej. Kurwa. Dobra. I patrz. Możesz przestać mi tutaj syłać ich? Ja cały czas się tam czaję, nie? A mogłem mieć wszystkich tych. O, super. No dawaj! O. No, da, dawaj, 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 no. Ja pierdzielę, ile ten boss będzie trwał? Wow. No przypieprzyłem mu. To się mijają. Da, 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 da. Jest. No wreszcie. No i ganiamy Eguś, Egusia. Death Egg Zone. To chyba jest kolejny. <laughs> Czekaj. A! X D.
E. Super, no. A, dawaj. <laughs> Jeden, jeszcze jeden palec. Dobra, jeszcze ty zostałeś. To sobie... No i chyba najgorszy mo mój ten moment. Już znienawidzony z Sonic Manii. No właśnie, kuźwa to. Ło! Dobra. Cyk. Ile razy jeszcze będziesz wziął ogniem? Eee, nie. Jop. No. Ty, chamie. Aha. Jak to głupi jestem, miałem w nos go trafić. Ło. Ja cały czas o krawędzi śmierci jestem. Dobra. <laughs> The Doomsday Zone. Oj, oj, oj. Dobra. E, zdobywamy pierścienie.
Oto jest sekretny boss w Sonic... Yy, w Sonic trzy and Knuckles. Gdzie są te pierścienie? Ała. Luju. Da, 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 da. Oj, oj, oj. Dobra. No i chodź, wysyłaj mi te rakietki. Uderzaj. No. Oj, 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 chodź, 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 i tu, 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 tu. No, ładnie. A ja mogę przyspieszyć, ty. To o tym nie wiedziałem. Nie. Nie. O. No i teraz będzie za- zabawa. No. Leci w dół. A teraz ta zabawa. Dobra, tylko żebym może najpierw pozbiorę te pierścienie. Mijam jak głupi. Powinienem ja... O. Dobra, i teraz... Ile tam strzałów mu dać? No nareszcie! Mamy to! Yeah!
No nareszcie mamy cały, całą ukończoną grę. Sonic trzy and Knuckles zakończone wreszcie. Szczerze fajna gra, tylko trochę długo mi się te poziomy przechodziło. Może dlatego, bo ich nie znałem. Teraz będę ich znał i jak będę ponownie sobie tak for fun robił, to możliwe, że będę lepiej je przechodził. Jeszcze chcę historię Knucklesa zrobić, więc <laughs> to jeszcze nie koniec Sonic trzy and Knuckles, bo jeszcze historia Knucklesa. O, główny szmaragd został w Angel Island. Knucklesik nasz przyszły e, protagonista przyszłych odcinków. No i powiem tak. Ta gra jest tak zajebista, że chętnie bym przechodziłbym ją jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz. Zajebista, tak samo jakby Sonic yy, Sonic X Shadow Generations. Moja ocena tej części to jest no dziesięć na dziesięć. Pomijając fakt, że niektórych elementów y, się mocno wkurza, wkurzałem, ale to jest do opanowania i ogarnięcia. Chyba za trzecim razem można to opanować, więc według mnie bomba. Dobra. Yy, tam Yuji Naka, twórca. Powiem tak, gra jest spoko. Ciągle się powtarzam. Po, yy, to powiem tak, yy, jeszcze czeka przed nami historia Knucklesa, która ciut się różni od yy, historii Sonika, ale ważne, żeby no też ją poznać. Fajnie byłoby poznać, jest opcjonalna, ale ją poznam, więc no, to by było na tyle i zobaczmy cutscenkę. Sonic trzy and Knuckles. <laughs> Fliki. <laughs> I zakończyliśmy.
Fajnie. No to skończyliśmy wszystkie tytuły, więc powiem tak. Dziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych produkcjach lub streamach. Do zobaczenia. Cześć. Fajnie było z wami przedzierać tą piękną historię. Jeszcze czeka nas, nas jedna Naksa, więc do zobaczenia. Cześć.
Hanging on the edge of tomorrow. Live and learn from the works of yesterday.